Zaraz to pokażę, proszę Państwa, Happy Wheels z logowaniem Hubertus 2006. I tutaj za chwilę, przepraszam, tutaj klawiatura mnie denerwuje, bo tutaj przeszkadza mi kabel. Dobra. Co tu mamy? Level Editor. Można tutaj stworzyć i tego zapisywać za pomocą save. Tutaj można potestować. I można szukać, wyładować poziom. Bo tutaj mamy importacja poziomów z daty. Tu mamy ładowanie poziomów, łączenie poziomów. Tu mamy za pomocą znalezienie narzędzi pomocy. Tu mamy akcesorie na gwiazdki, tutaj mamy bloki, tutaj poruszanie się myszką, tutaj rysowanie kształtów, tekst i dźwięki. Tutaj można widać, że tu mamy show help, widzimy debug tat, test poziomów i tego. Można zbudować na przykład jakieś takie z miastem posiadające przez trzy scenerie. Mamy opcje klawiatury. Widzimy tutaj można sprawdzić poziom. Moje też do stworzenia. I tutaj można poczytać. Kopii. I zobaczymy, co wyładuje ten poziom. Nie wiem, czy tutaj jest pomyślnie. Tego, bo tutaj jest favorite. Listy, Siaba, coś tam. Widzimy, tutaj mamy gram, play now, kopiowanie poziomów. Widzimy kopiowanie i mamy aplikację Option Play i sobie możemy grać. Także najpierw zalogujcie się, możecie zapisać poziomy do woli.